Premier Kanady, ten nowy, po czasach nieślubnego syna Fidela Castro, jednego z pierwszych zamordystów wolnego świata, czyli właśnie Trudeau. Teraz mam po nim kolejnego premiera, który robi to, czego oczekiwał naród właśnie przez te totalitarne rządy, które wprowadzał Trudeau, czyli buntowanie się przeciwko oczywiście wzrostu cen życia, propagowanie, jakby pompowanie, no nie propagowanie, tylko wprowadzanie zielonej polityki, tak, tych ogromnych ograniczeń poruszania się, stref, które praktycznie były już jak małe więzienia, o których mówimy, tak, że właśnie są docelowe i do tego służą SCT, tak jak w UK, tak, kiedy mamy strefy płatne, żeby w ogóle móc wyjechać w limitach poza Oxford i tak dalej, i tak dalej. Przykładów na to możemy mnożyć, co od dłuższego czasu prawica krzyczy i zapowiada, prawda, że do tego właśnie dążymy. Wracając, obniżył ceny paliwa aż o 15%. Jak to się wydarzyło? Poprzez zdjęcie podatku ETS 1, czyli inaczej mówiąc, kara za wytwarzanie, tak, to co właśnie w tym momencie nam paraliżuje i doprowadza do ogromnego kryzysu i docelowo, stopniowo ogromnego naszego ubóstwa w dobie wprowadzenia ETS-u 2 już za rok, również właśnie na transport. Więc dotknie nas to w ogromny sposób również poprzez wzrost inflacji, kosztów wytwórstwa, produkcji, produktów i tak dalej, i tak dalej. Machina jakby skutków tego będzie i jest, już dzisiaj wiemy, na bazie innych procesów gospodarczych ogromna. Trzeba zauważać, że ceny przede wszystkim właśnie czy prądu, czy gazu, które dobijają teraz i zabijają dosłownie jakby polskie firmy, właśnie wynikają z tych podwyżek, a one właśnie w głównej mierze z tych dodatkowych haraczy dla Unii. Idealny przykład, że nasze sądownictwo, a co za tym idzie nasze bezpieczeństwo, jest na skraju, jest jedną wielką patologią za czasów właśnie bodnarowców. I mamy neosędzie, tak, jak się to pięknie tutaj nazywają, prawda? W sytuacji, gdzie matka i dwójka dzieci zostały roztrzaskane o ściany, dokładnie. Sędzia stwierdził w momencie, kiedy zbrodniarz, ojciec się do tego przyznał się, sędzia ogłosił w wyroku, że było to metodyczne i bez okrucieństwa, a po latach będzie mógł się ubiegać o zwolnienie. Matka i dwójka dzieci. Co to znaczy metodycznie i bez okrucieństwa? Powtarzam, roztrzaskane małe dzieci o ścianę i bez okrucieństwa. To się samo komentuje, nie? W tym wypadku człowiek tak jeszcze wrażliwy jak ja powinien uronić łzę, albo tak jak robię właśnie Od wielu lat po prostu krzyczę, pieję, histeryzuję, bo tutaj nie da się trzymać emocji na wodzy. Ja Wam staram się przekazać teraz po prostu to bardzo stonowanie, bardzo profesjonalnie te wszystkie informacje, natomiast wiedzcie, że prywatnie we mnie to tak buzuje, że ja wczoraj na przykład po spotkaniu się ze znajomymi, kiedy te tematy wychodzą i to wszystko, co każdego dnia po prostu... Dzisiaj ja potrzebuję, mam zły stan psychiczny, potrzebuję się ogarnąć po tym wszystkim, poukładać, bo cała moja praca jest na marne po prostu i mam wrażenie. I kiedy widzę te wszystkie przypadki, to zło, które człowiek chce powstrzymać, uświadamiając, z jakimi władzami mamy do czynienia. Nie można również odpuszczać tym gadom, którzy właśnie kreują nam to życie i twierdzą, że musimy oddać duszę, każdy grosz i swoją wolność, żeby ratować, prawda, planetę. Trzeba tę hipokryzję wypominać za każdym razem, za każdym takim pierdolonym lotem takiej Suki von der Leyen, szefowej Unii, która na spotkanie, oczywiście na zjazd klimatyczny poleciała odrzutowcem odległość 47 kilometrów. Tak, tak. Te podwójne standardy mają ci pokazać, o co tutaj chodzi. O co tutaj chodzi? Dlaczego ty masz się buntować przeciwko temu, żeby zawiązywać ci pętlę na szyi? Na tym też zjeździe ustalono, że Polska dostaje znowu, według nowej dyrektywy śladu węglowego, dostaje znowu karę. Znowu jest dojebana. I ta kara, którą trzeba zapłacić, te koszty Polski zostały ustalone, że będą przeniesione do Francji na ich atomówkę, na i budowanie ich atomówki. Czego nie rozumiesz, kochanie? Czego nie rozumiesz? Kiedy mówi się, że jest dwóch władców zarządzających Unią Europejską, która zamierza dominować, wziąć sobie pod zabór wszystkie inne kraje w niej zawarte. Francja i Niemcy. Tworzyć jeden wielkie, scentralizowane europejskie państwo. Co widzimy teraz pięknie, kiedy mamy walkę ze Stanami Zjednoczonymi, gdzie sam Trump oczywiście od dawna mówi, że nawet sam cel Unii Europejskiej był, znaczy nie żeby to, co Trump dla mnie mówi, było wiarygodne, tylko akurat to się pokrywa z tym, co my wiemy, że od samego początku, już jak Spinelli i reszta zakładali Unię Europejską, taki był cel, żeby zrobić przeciwwagę do wielkich Stanów, do wielkiego NATO. A oczywistym jest, że nie pozwolą sobie małym, podrzędnym, nieistotnym państwom zarządzać tym wielkim państwem i podzielić się równo tym tortem, tylko właśnie po to, żeby dwa największe mocarstwa w tym układzie, czyli właśnie Francja i Niemcy, które od zawsze wiodły tutaj prym i trzymały wszystkich za gardło, mogły jeszcze bardziej się nachapać, jeszcze bardziej zawładnąć, dosłownie stworzyć imperialne zapędy. I w tym momencie one są realizowane. Czy jesteś Rumunią, czy jesteś Czechami, czy jesteś Polską, masz być przez nich pochłonięty, zarządzany i zniewolony. To jest tak proste.
Jeśli ten film jakimś cudem tutaj przejdzie, zapraszam Ciebie na mojego YouTube'a, gdzie będę robić większy newsroom raz w tygodniu, jako taki nowy cykl, gdzie tam jest mniejsza cenzura, więc będę mogła mówić rzeczy te najmocniejsze, najważniejsze, bez wstrzymywania się, gryzienia w język, ponieważ tam jest mniejsza cenzura, więc proszę zaobserwuj mnie tam i raz w tygodniu, jeszcze nie wiem kiedy, pewnie w weekend, jakąś sobotę czy w niedzielę puszczę taki odcinek.